Halo, halo, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale z gry Metin dwa. I tak, na wstępie chciałbym wam bardzo podziękować za tak pozytywny odbiór w sumie yy, po takiej przerwie od Metina. Tam było mnóstwo łapek w górę, mnóstwo wyświetleń też. Dziękuję bardzo nowym subskrybentom za y, wsparcie waszymi <laughs> subami. No i tak, yy, przejdźmy może do odcinka. W tym odcinku trochę przygotowujemy sobie wojkę do wbijania dziewięć zero levela. Yy, tak, to jest ta wojka, którą widzieliście w poprzednim materiale, co tam ekspiliśmy bufkę. Ogólnie to macie tutaj otwieranie skrzyni rybaka. To jest z tych skrzyń w sumie tak, czy coś ciekawego leci, no te zmianki, dodania z B. No ale leci podręcznik Kowala. My mamy trutę czterdzieści średnie, którą będziemy sobie ulepszać yy, do plus dziewięć. Tam będzie taki jeden cały filmik w sumie z ulepszenia, tam wam dodam muzyczkę. No i sobie przyspieszę tempo. Tutaj też w sumie yy, będzie z ulepszenia tego, to też wam raczej przyspieszę. No i zobaczcie sobie, zobaczycie sobie, yy, jak będzie to ulepszenie wyglądało. Tutaj macie otwieranie tych właśnie kilku szkat. Na razie no tam nic ciekawego nie poleciało, jakieś mikstury, te czarne konie. Tych czarnych koni to w sumie mnóstwo. I ja mam na koncie i kumpel też ma na koncie tego pełno. No to leci z tych skrzyń niesamowicie, tych fajerwerków, tam jakieś dłonie krytyka, ale z tego też lecą pedeki te półgodzinne, co jest fajne dosyć, bo te na pół godziny się stakują. Możemy sobie ich wziąć tam, nie wiem, jak idziemy ekspić kilkanaście sztuk. No i nie musimy sobie tam ekwipunku niepotrzebnie zaśmiecać, bo wiadomo, no nie każdy ma cztery pełne strony ekwipunku. Tam jakieś kamienie duchowe, coś tam expa. No jak widać dłonie przebicia, trzy sztuki, mało ogólnie tego leci. Myślę, yy, powinno trochę więcej. Tutaj dalej szarfa, no i szarfy też do podbijania. Tutaj jakieś trójeczki też. Tam pięćset ka, zwoje egzo. No w sumie te zwoje egzo też są takie spoko. No i te medale bohatera, ale to... Ale są fajne, tylko szkoda, że na dwadzieścia cztery godziny tylko. Jakby były na trochę dłużej, chociaż na trzy dni, to już by było git. Tutaj macie prezentację dropu, tam piąty bon, jakieś dodania. Zwoje egzo, szarfa, pelerynki też lecą. Niestety to jest B. No i tam jakieś księgi lidera, dłonie, krytyka i przebicia. I taki mniej więcej drop. Tutaj kolejna partia tych skrzynek, tutaj widać dwójki, trójki, jedynki. No i co, otwieranie. Macie tak trochę szybciej to otwierane. Jakieś jaja małpiszona.
Zwoje egzo. No jak widać tutaj czarny koń, znowu księga lidera, jedna zmianeczka, egzo, no i te peleryny. Tak mniej więcej to wyglądało. Yy, tutaj macie ulepszanie tej truty. Truty czterdzieści średnie, potem będzie jeszcze dodawanie bonów yy, do niej. Dodawanie do niej bonów. Ja wam ogólnie się zatrzymam, dodam wam tutaj muzyczkę do, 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 do. Przyspieszę tempo, dodam wam muzyczkę, żebyście nie musieli tak oglądać tego całego, co tutaj było kombinowane, bo tutaj trochę jeżdżenia i tak dalej. No więc yy, za sekundę się w sumie usłyszymy, bo to nie wszystko. Tutaj no mówię trochę ulepszenia tej truty. I zaraz przejdziemy sobie dalej do szkat rybaka i później bonowanie tej, tego truciaka.
Here we go.
No i dobra, co? Lecimy z kolejną partią tych szkat rybaka. Otwieramy sobie. Tutaj prezentacja dropu, tam piąty bon. Jakaś szarfa, znowu te medale bohatera, zmianki, pedeki. Te pedeki się przydadzą też na pewno. Tutaj co, lecimy dalej. Mówię, tych szkat rybaka było mnóstwo ogólnie otwieranych. Głównie dla podręczników Kowala, które się przydadzą na pewno do podbijania truty na dziewięć. Tutaj tylko nie wiem w sumie, czy nie tańszy interes jest kupić gotowego truciaka. To naprawdę zżera tyle jangów, to lepszenie mi się udało, osobiście powiem. Bo ja swoją trutę, tylko ona ma tam biedne średnie, ale ja swoją trutę wbiłem na plus pięć, na plus dziewięć, dziesięcioma budziami w sumie. Więc no to tam, mówię dosłownie fart jedyny jaki miałem w metku chyba. Tutaj prezentacja, podręcznik Kowala siedzi pierwszy. Po już w sumie otworzeniu mnóstwa tych szkat. Jeden podręcznik. No i tutaj zaraz będzie otwieranie yy, dalej tych, koniec już w sumie otwierania tych yy, szkat rybaka. Tutaj, no jak widać, ja mam opisane jakieś dłonie, przebicie krytyka i na sam koniec drugi podręcznik Kowala, więc mamy dwa, super git. I jeszcze w sumie na sam koniec macie tutaj podekspianie yy, buffa dla tej wojki do levela siedem pięć. Tutaj macie chyba dwa levele tylko przedstawione, siedem jeden i chyba siedem trzy będzie. Jakoś tak z tego co pamiętam. Zaraz w sumie siądzie, siedemdziesiąty pierwszy. My mamy ogólnie z kumplem taki mały pomysł, żeby sobie latać we dwóch, no tam Jotuna i tak dalej. No ale do tego musimy wyekspić postacie, no i tak powoli, powoli sobie tam działamy. No i co, powoli też się zbliżamy do końca odcinka. Mam nadzieję, że materiał Wam się też podobał. Jeżeli tak, to zachęcam do zostawienia oceny, bądź subskrypcji dla nowych widzów. No i co, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Tutaj macie jeszcze ostatni level, w sumie siedemdziesiąty trzeci. Ogólnie to szaman już ma siedem pięć, no ale to tam nie wszystko nagrane. Więc co, ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych materiałach z gry Metin dwa.